Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za przybycie i mam nadzieję, że to, co przygotowaliśmy, się wszystkim spodoba. Proszę o rozpalenie świeczek wszystkich instruktorów.
Nas.
Czuję, jakbym właśnie tyle przesiedziała w tym fotelu. W pewnym momencie czas po prostu zaczął mi się dłużyć. Właśnie tyle już przeżyłam. 91 lat. Tu w domu starców brakuje mi tylko jednej rzeczy. Tej rozwrzeszczanej gromadki harcerek, która na mój widok z radością krzyczała Tola, Tola! Brakuje mi tego pędu, tej energii, z którą żyłam, która mnie nie opuszczała. To był nieustanny bieg. Dom, szkoła, hufiec i tak w kółko. Nie było czasu, by przystanąć. A teraz przyszło mi siedzieć w tym fotelu. Ale jestem szczęśliwa. Jestem naprawdę szczęśliwa. Czy mogłabym prosić Boga o więcej? Było mi dane dążyć do celu i nigdy nie zagasić ambicji. Miałam swoje idee i całe życie do nich biegłam. Proszę.
Czuwaj, druhno.
Czuwaj! Jakie to piękne słowo. Czy naprawdę wciąż się tak mówi?
Odkąd druhna powiedziała nam na zbiórce, że słowo czuwaj jest jak uśmiech i jak słońce, którego wszyscy potrzebujemy, nigdy o nim nie zapomnieliśmy. Nawet później, gdy zostałaś harcmistrzynią i komendantką hufca, nadal uczyłaś nas, że wszyscy jesteśmy równi i że mamy jednakowe szanse. Wiesz co, uwierzyłam w to i nigdy się na tych słowach nie zawiodłam. Uwierzyłam w siebie, bo ty we mnie uwierzyłaś.
Wciąż wierzę.
Wiesz co, muszę jednemu z twoich słów zaprzeczyć. Myślę, że można mieć do czegoś dar. Myślę, że ty miałaś dar do bycia wymagającym przywódcą. Dziękuję ci za to.
Gdy zakochasz się w szarej lilice i w siedlanym harcerskim krzyżu, kiedy olśni cię blask ogniska, radę jedną ci dam. Załóż mundur i przypnij linijkę, czapkę na banie włóż. W szeregu stań wśród harcerzy i razem z nami świat rusz.
Witaj, Marysielko. A ty jak zwykle wpatrzona w to zdjęcie Janka. Jakby ono zaraz miało do ciebie przemówić.
Cześć, Dorotko. Pamiętasz mój ślub?
Jak ci wiadomo, Tosiu, nie było mnie na nim, tak jak i kogokolwiek innego.
Tak, tak, wiem. To było istne szaleństwo.
Kto to widział tak brać ślub? Co inni musieli o was pomyśleć?
Byliśmy młodzi, a to była prawdziwa miłość. Nie było kwiatów, białej sukni, świadków, ale wierz mi, nie potrzebowaliśmy tego. Byliśmy ja i on, Jan Gębica.
Mi to on się tam nigdy nie podobał. Roztrzepany humanista. Kto to widział, żeby mężczyzna był polonistą? Ale ty byłaś przecież taka sama. Zawsze w biegu i taka niepoprawna optymistka.
Ale ja jestem szczęśliwa, Dorotko. Nawet teraz, gdy mam tylko jego zdjęcie. Pamiętam, jakby to było wczoraj. W środku nocy wstałam, upięłam koka, założyłam najlepsze buty. A o 6:00 pobiegliśmy do kościoła. I tam powiedzieliśmy sobie tak. Nigdy nie zapomnę, jak wtedy na mnie patrzył. A o 8:00 pobiegliśmy do pracy.
Nikt nic nie wiedział?
Nic, a nic.
Myślą, że do życia jest im potrzebne Bóg wie ile. Ale tak naprawdę do życia potrzebne jest tylko bicie serca i paru wspaniałych ludzi. To zabawne. Mam 91 lat i nie potrafię wymyślić teraz nic mądrzejszego poza tym zdaniem. Do tego mówię do siebie. Ale moje serce wciąż bije, a w moim życiu było wielu wspaniałych ludzi. Jeden z nich, gdy nie było mnie jeszcze na świecie, powiedział: uczyńcie ludzi szczęśliwymi, czyniąc dobro. O własne szczęście nie musicie już dbać, gdyż wówczas przyjdzie ono samo. To słowa Roberta Baden-Powella. Jakoś nie potrafię ich zapomnieć. Towarzyszyły mi one przez całą moją harcerską drogę. Do dziś sprawiają, że mam ochotę wstać i iść pomagać ludziom. Brakuje mi tych moich małych harcerek, z którymi, jak to mówiłyśmy, zmieniałyśmy świat. Bo ponoć zmienianie świata zaczyna się od rzeczy najmniejszych. Mam nadzieję, że dzisiejsze pokolenie harcerzy również ma ideały, do których dąży i że są godni tego, by nazywać ich harcerzami.
Brnij dalej niezłomnie do przodu. Zachowaj w sercu ciepło, uchroni cię w dniach chłodu i pomoże przeżyć nawet piekło. Choć nadzieja często zawodzi, nie pozbywaj się jej, niech nie odchodzi. Bez niej nieraz już byś się poddał, więc kolejnej życia próby byś nie zdał. Służy wiernie przy twym boku, kiedy troski dorównują ci kroku. Choć czasem opadają ręce, a dusza grzęźnie w udręce, patrz uważnie, nie zamykaj oczu przed szczęściem. Daj sobie szansę, pozytywną myślą się rozwinąć.
Ja dziękuję wszystkim za wysłuchanie naszego kominka i proszę o puszczenie iskierki hufca.
Słowo sobie daję, że pomagać będzie wzajem. Znów zuchowi druh nie druh, hasło znaj czuj duch. W troskach, smutkach i zmartwieniach, w dni pogodne i w dni cienia, w jasny dzień czy w ciemną noc, przyjaźń da nam moc. Bacz, by słowo sobie dane było zawsze dotrzymane. Z ust zuchowi druh nie Dróg, hasło znaj, czuj duch.
Zanim puszczę iskierkę przyjaźni, to chciałam podziękować bardzo serdecznie, bardzo gorąco dziewiątej mieleckiej drużynie za przygotowanie tego wspaniałego przedstawienia, za przygotowanie wspaniałego kominku i Wam, druhny, druhowie, a w szczególności naszym tutaj instruktorom, instruktorkom, młodym mamuśkom, które zostawiły swoje pociechy i przyszły po to, aby być chociaż na chwilę z nami. Dziękujemy bardzo gorąco wszystkim, którzy znaleźli czas, żeby tutaj być dzisiaj z nami, bo w tak dużym gronie tośmy się dawno w tym hufcu nie spotykali. I jest to bardzo miłe, że jesteście tu dzisiaj z nami. Iskrę przyjaźni puszczam w krąg, niech powróci do mych rąk. Iskierka krąg okrążyła i do mych rąk powróciła. Druhny, druhowie, czuwaj!
Czuwaj!